Tak, mężczyzna ma już kryminalną przeszłość, ale ma też przeszłość związaną z przemocą właśnie w tej rodzinie. Wszystko tak naprawdę dotyczy 2012 roku. Jeśli chodzi o kryminalną przeszłość i za to, za co siedział w więzieniu przez rok, to chodzi tutaj o przestępstwa przeciwko mieniu, czyli kradzieże i rozboje. Za to został skazany prawomocnym wyrokiem sądu w listopadzie 2012 roku. Ale jest też chyba dużo ważniejsza w tym kontekście informacja. We wrześniu 2012 roku do tej rodziny została wezwana policja, dlatego że mężczyzna po alkoholu awanturował się i pobił swoją żonę. Po interwencji policjantów wtedy właśnie we wrześniu została założona taka procedura karty niebieskiej rodziny, a więc teoretycznie rodziny, która powinna znajdować się właśnie pod szczególną opieką pracowników Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Ale w związku z tym, że po 2 miesiącach mężczyzna trafił na rok do więzienia, ta procedura tej karty z tej rodziny została zdjęta, dlatego że mężczyzna trafił właśnie za kraty, w związku z tym nie było potrzeby, żeby taka karta była tutaj zastosowana, cała ta karta była zastosowana. W związku z tym urzędnicy postanowili, żeby tą procedurę z tej rodziny właśnie ściągnąć.
Policjanci zatrzymali 35-letniego ojca dziewczynki. Mieszkaniec powiatu został przesłuchany. Zostały mu przedstawione również zarzuty znęcania się nad rodziną i zgwałcenia małoletniego dziecka. Sąd tymczasowo aresztował już mężczyznę na okres 3 miesięcy. Z naszych informacji wynika, że mężczyzna był w przeszłości karany za przestępstwa przeciwko mieniu. Obecnie przebywa on w areszcie śledczym. Policjanci sprawdzają teraz sytuację rodziny.
No i właśnie mężczyzna w tym momencie przebywa w tymczasowym areszcie, czeka na akt oskarżenia. Są wobec niego sformułowane dwa zarzuty. Pierwszy dotyczy właśnie ten najcięższy zarzut dotyczy gwałtu na małoletniej osobie, czyli krótko mówiąc gwałtu także kazirodczego na jego dziecku, niespełna dwuletniej dziewczynce. Drugi zarzut dotyczy znęcania się nad rodziną, nad pozostałymi członkami rodziny, bo tutaj w tym momencie policjanci już nie mówią tylko i wyłącznie o żonie tego mężczyzny. W tym momencie dziecko przebywa w szpitalu w Olsztynie. Przeszło operację, ale stan dziecka jest stabilny.
W naszym szpitalu przebywa aktualnie małe dziecko, które zostało przyjęte z podejrzeniem molestowania seksualnego. Ze względu na dobro tego dziecka i prowadzone postępowanie wyjaśniające, więcej informacji nie możemy Państwu w tej chwili udzielić.
No i teraz w tym momencie policjanci i prokuratorzy, przede wszystkim prokuratorzy, dalej prowadzą swoją procedurę, dalej prowadzą swoje śledztwo, przesłuchują kolejnych świadków, no i czekają także na to, jak potoczą się losy dziecka w szpitalu. Krótko mówiąc, jaki będzie stan dziecka właśnie w ciągu najbliższych tygodni. Od tego pewnie też będzie ostatecznie zależał akt oskarżenia, czy pojawią się jakieś nowe zarzuty po kolejnych przesłuchaniach. To też jest kwestia pracy, dlatego że sprawa jest dosyć świeża dla śledczych. W związku z tym teraz muszą przesłuchiwać kolejne osoby, wszystkie osoby właściwie, które mogły być świadkami przemocy w tej rodzinie.